To co, fleksiki w ligusie? Nie no nie wiem, kurwa. Czemu ja nie mogę spojrzeć na czat i kurwa Marcin, dzień dobry, jak się czujesz, kurwa, tylko patrzę na ten jebany czat, widzę zy, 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 zy i między tymi Janek skurwysyn pisze srałem twojej starej na plecy S.
No pięć minut napisał.
No nie mogę, kurwa. To się kurwa nie chce po prostu. Tego pierdolonego streama odpalać dla tych kurwiszonów niewdzięcznych.
A my możemy zagrać w ogóle flexy? Czy trzeba się jakoś przelogowywać?
Nie wiem, a zobaczmy w ogóle takowe z młodziutkiego. W sensie na razie Luki Popo będą.
O kurwa.
Ja już sam Lukim nie mogę zagrać. No to co? Normal drafcik.
Ja ci wyjaśnię C Z M, widzowie się do ciebie zachowują jak do kurewki. Bo ty się tak do nas zachowujesz, ty gzibie zajebany. Miał być Until Dawn w sobotę, C Z M nie ma go dzisiaj, tylko znowu ten lole rozjebany. Pokurwi mnie gzibi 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 gzibi.
El Dudzio, widzisz, bo ty jesteś kurwa debilem.
Jest wyjście sub mode na cały stream. Ale wtedy wszyscy suby na banicji. Puść łajciora.
Ale, ale czego nie rozumiesz, kurwa? Ja ci coś wytłumaczę. Analogiczna sytuacja, jesteś z laską w związku. Chce ci się dmuchać, kurwa, nie? Wiesz, o co chodzi? I ona mówi, no mogę, ale zrobię to dla ciebie. I co, zrobisz to? Wiesz dobrze, że będziesz miał wizję, że jak będziesz ją stukać, to będzie miała taką minę. I tak samo jest z Until Dawnem, kurwa. Ja mogę to odpalić, tylko na chuj ja mam to robić, jak się nie czuję do tego i mam zły humor.
Zagraj w The Foresta proszę, to moje największe marzenie, Biblet Hump.
Lepiej chyba, żebym się sam dobrze bawił i, że tak powiem, nie trzymał się sztywnych standardów, tylko po prostu będę miał ochotę, to zagram.
Pierwszy raz to napiszę debil jeden.
Ale wy tego nie rozumiecie, oj, nie rozumieją widzowie.
Spoko, nie przejmuj się.
Nie, jak mam się nie przejmować, Luki, kurwa, jak mam się nie przejmować? Wszyscy tylko ode mnie wymagają, kurwa. Zacząłem grać w ten komputer, walczyć o swoje marzenia i streamować, żeby nikt ode mnie niczego nie wymagał.
Bible tam.
W szkole, w pracy, korporacje, rodzice, żebym mógł sobie ustawić życie. Przychodzę tutaj i co? I pisze mi Krystian trzynaście, ty chuju, miało być to i tamto. Nudy. Mam nadzieję, że przez dwa miesiące wakacji będą codziennie kurewskie dymy, bo jak nie, to chuj ci w pizdę, gruba szmato. Inni streamerzy tak nie mają. Wczoraj widziałem Ur Queen, grała w Burnout Paradise Remaster. Z założenia to się kurwa nie mogło udać. Chujowa gra, jakaś ścigałka.
Dobra widzowie, nie ma co, on nie zagra w Untila, lepiej namówić Japczana.
A wchodzą, a wchodzą tak. O, Kasiula, ale sobie fajnie jeździsz, śliczna jesteś. A u mnie co, jakbym ja grał w Burnout Paradise, to wiecie co by było? Ha. Oby cię za tego Burnouta przejechał samochód jutro.
Zamknij mordę już, bo cringe.
No to chuj. To gramy normalka drafta. Tryhard, panowie. Dostajemy się tym składem do Ultraligi drugiej?
No dobra.
Dobra, jest. No a co normal? No nie da się, rozumiecie, nie ma żadnych faceitów, nic nie ma w tej lidze. Jedyne co jest to flexy i tak nie możesz pograć z ziomkami, bo każdy ma jakąś rozjebaną dywizję. I to nie ma, kurwa, żadnego znaczenia. Nie ma znaczenia, czy gracz z diamentu jeden ma brąza, czy diament na flexach.
No spierdalaj.
Nawet jak grasz na flexach, to i tak bardziej pojedą...
Ale to po co obiecujesz w takim razie takie gówno jak Until?
Ja pierdolę.
Sam sobie narzucasz tę chujową presję Biblet Hump P S nie graj w to gówno K T H X.
Dodżuj to. <laughs>
No chciałem zagrać Tarikiem, kurwa, i go
Jezu, nie zbanowali Zaka, uff.
Proszę pozdrów na Insta, czekam od dwudziestego listopada Blood Trail.
zbanowałem z rozpędu.
Chcesz na mida?
A, a D Kelly sobie zagraj, O P jest.
<laughs>
Przestań się mordeczko przejmować zjebami. Z zazdrości powiedza wszystko. Rob dalej dobra robotę.
Nie, to nie jest kwestia zazdrości.
G L H F miłego dnia.
To nie jest kwestia zazdrości. Ja wiem, że ci ludzie zazwyczaj mają po prostu trzy razy smutniejsze życie ode mnie, no. I wiesz, ja nawet chciałbym im zapewnić dobrą rozrywkę, tylko sam nie jestem w stanie na jakiś tam dany moment. Nie no, wiecie co? Wiecie co mi poprawia humor? Jak na przykład widzowie piszą, że są nudy albo coś, to ja wchodzę do kogoś innego i mówię, kurwę, i tak nie macie innego wyboru. Wszyscy tylko konia walą i donaty dopisują.
Chodź im wejdę.
Spierdalaj.
A, spierdalaj.
No. Wy kurwa, maciutki.
<laughs>
No idź tam, Luki, wchodź mu na tego reda, no.
Tylko pomóżcie Reda może.
No wchodzę.
Wchodź mu tam, rozpierdol tam robimy.
Bez maczka to nie obiad.
Daj ku Wysocki podleć. Ale dobry.
Dawaj, bijemy tego Twitcha. Wypierdalaj się i lejemy go. Wypierdalaj się i lejemy go.
Stoją czy nie?
No.
Stoją, pa.
Nie pomogę ci.
Spoko.
A tu Azir jest.
Spoko.
Dawać tu Ksaję.
Za ile masz?
O ja pierdolę, za pół godziny.
To lipa.
Dobra, Twitch jest już skończony w lesie.
Mogłem W wziąć.
Jak kurwa japczan tego nie skeruje z lasu, to iks dziewięć.
Nad tym myślałem.
Dobra.
Co jest? Kurwa.
No ale to giga nobasy są, ja pieprzę. <laughs> Jak Luki zabija na topie jeden na jeden, to coś jest nie tak.
<laughs> No.
<laughs>
Ma coś? Jakiegoś flasha?
Nie.
Oh me, bro! <laughs> Ale zostałem rozjebany przez tego Azira. Daj, Wysocki.
Niefortunnie.
A weź sfrizuj, co?
Twitch drugi raz.
No ale jednak jest tu Twitch, siema.
Co kurwa Twitch?
Na bocie.
Idę do was też.
Nie wykęcę. O kurwa.
No ja pierdolę.
Ja pierdolę.
O, łatwiutko.
Ona m- asystę. Twitch bez flesza jest. Kur...
Dobra, jakby to zrobił.
No strzelaj do niej, będzie chciała mnie dobić, ja tankuję przecież.
Ekstra.
No.
Kurwa mać.
Dawaj Wysocki, jedziemy.
Dawaj, dawaj.
Czemu to zrobiłeś, młodszy?
Dobra.
Kusiło mnie.
No to powiem ci tak, ty sobie wziąłeś tutaj siedemdziesiąt golda z kanalka, ja sobie wezmę trzysta złotych z Minecraft Dungeons i ci nie oddam.
<laughs>
Ciekawy.
Dzięki za gierki. <laughs> Młodziutki kupuje gierki za darmo, piszcie do niego.
Prawda, kupiłem Lukiemu.
Bez flesza, bez flesza, bez flesza jest.
No, ciekawy.
No co jest?
Pomóż mi tu, zostaw.
No pomóż mnie tu.
No bijemy się tu, bijemy się tu, we kill him. No a czemu idziesz w tamtą, kurwa?
O kurwa.
No dawać, kurwa!
Pomocy, no gdzie jest? Gdzie jest team? Where is team?
Trzech dostaję.
O! Oj, oj, oj. <laughs> Nie no, ja czad.
Dobrze, panowie, nice.
<laughs> Nie mogę.
<laughs> No co? Ja też coś chcę.
Dobra. Coś tam stoi na pewno.
O, wpierdalaj się.
<laughs> Ale...
No kurwa.
Ale poszłem.
No, no ale poszłem.
O, u, kurwa, ale ich chycił.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja pierdolę, ale to są kurwa noby.
<laughs> No. Kurwa, nie trafiłem.
Ten podkreślenie sam podkreślenie Xayoo podkreślenie J X pozdrowia Moumi.
Nie, to niemożliwe, że dwa razy z rzędu na taki zespół trafimy.
Ta. Nie, w pierwszej się zawsze gra na boty, japczan.
A.
<laughs>
Jak w Fortnite.
No.
Jeszcze cię zwyzywa.
<laughs> trzydzieści procent ratio jest real. dziewięćset gamy z hardstuck. Wyjeb. Idę kum.
Dawajcie tu stoimy i farmimy.
Ja, dawajcie ich powkurwiamy.
No kurwa.
No.
No czemu ja pierwszy zostałem wessany przez laser?
O ja pierdolę. <laughs> Skurwysyny.
<laughs> Jebany frajer.
Ale pofarmiliśmy.
<laughs>
O chuj.
Pierdalamy się.
Da, daj mi full rozpęd wziąć, kurwa. Na, wpierdam się na fontannę.
No czemu oni, kurwa?
O.
O. Chciałem powiedzieć, że nie dodżują, ale jednak zdodżało w prawo i se fleszną.
Dobra, farmimy, no.
Kurwa, no nie mogę wykręcić, no.
Dawajcie, farmimy se.
Wjeżdżaj do źródełka.
Ty.
No.
<laughs> Dobra, patrz tę akcję. Jesteś gotowy? Bo to będzie szybka akcja. Słyszysz? Pa.
No.
<laughs> Kurwa, no.
Cześć, zostaw miniona tu.
To jeszcze sawk jak coś, on ma M R S-y. A Szenik? Nie, Szenika można bić.
Kurwa, prawie.
Prawie, ja.
No nie, nie kończcie, nie kończcie.
Chciałem przyciągnąć chuja.
Pa, jak fraga wyczuł, od razu się rzucił.
Ta, młodziutki złodziejaszek.
Dobra, kończ, kończmy to.
<laughs> Co kończmy?
Dobra, idę szybę otworzyć.
No już i tak miniony skończą.
Ja pierdolę, za osiemset.
Ej, ale to jest niemożliwe, że... Patrz, jak chłop, który ma golda, w sensie golda, gra dziesięć godzin normali dziennie, może mieć fan też w życiu, bo on tak napisał, że on ma też fan w życiu.
Witam mój pra pra prawnuku. Wydaje mi się, że dla
Tak, ja mam fan w
Przecież
pra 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 dziadka to
życiu, jak jem.
wysoka dywizja w Lidze Legend wymaga nieprzeciętnych umiejętności manualnych i umysłowych.
należałby się V I P, nieprawdaż?
Chcesz popo zagrać?
No pewnie. Ale macie piątkę, to grajcie.
No. Hmm. Ale Wysocki mówi, że musi iść pozmywać naczynia.
Mam zmywarkę.
<laughs>
<laughs> Nie
Trzeba nastawić
Tak, ale, ale te
no, spoko.
zmywarkę chyba, nie?
mają rysunki, które by się sprały w zmywarce.
No trze- trzeba nastawić chyba.
Bez kitu, garnki są.
Trzeba ręcznie myć kubki. <laughs>
No dobra.
Nie no, wiesz jak to wygląda, Wysocki, no. Znobiłeś na tej sennie. A my chcemy osiągnąć jak najwyżej, co się da.
Ja bym mogł przez cały czas. No dobra, to powodzenia w Ultralidze.
Dzięki, dzięki wielkie, wariacie.
Dzięki, Wysocki, że byłeś.
Dzięki, nie przeszłeś tryoutów niestety.
Wysocki za miejsce.
Dobra, siema.
Wygramy jeszcze.
Nie no, Wysocki, jeszcze kiedyś zagramy.
Chcecie to Fifi, chłopacy?
To Fifi jest obrzydliwe.
Jakie?
No co ty, zajebiste.
Najgorsze, kurwa, jest to Fifi.
Nie, dobre jest, w chuj.
To Fifi jest dobre.
Ja bardzo lubię to Fifi.
Obrzydliwe jest to Fifi. Nie, o,
Ja bardzo lubię.
Co ty mówisz?
Ja jem zawsze paczkę na raz, potem jem drugą i mam srakę, ale tak ogólnie jest dobre.
obrzydliwe jest. O, obrzydliwe
Zajebiste jest.
<laughs> Po, po, po czym ty sraki nie masz?
jest to Fifi, kurwa. <laughs> Po
<laughs>
Pokoli.
maku.
Pokoli nie
<laughs>
I pokoli też.
ma strachu.
Ale jak dużo zjem max zestawów, to mam y, srakę, jak wezmę jeszcze szejka.
<clears throat> Czemu?
Nie mogę szejków, niezdrowe są.
O kurwa, może tym, co?
<laughs> Czym ty grasz, Luki, kurwa?
<laughs>
Ja pierdolę, nie, fuj.
O! <laughs>
Dobra, bierzemy czterech supportów i Japczana.
Daj trochę głośniej popa Blood Trail.
Japczan kieruje?
<laughs> Japczan kieruje Dravenem.
Aha. To może przestańcie.
<laughs>
Ale czy mieliśmy aż tak sobie utrudnić?
Nie no, chciałem zagrać Tarikiem na topie, to chłop musi brać kurwa Gnara, poważnie.
Dobra, bierz Tarika, pójdziesz na mida.
Dobra.
No idź na mida, na...
No,
Chcesz na Zeda grać?
No na Z D S.
no mogę zagrać.
No to mogę iść na topa.
Serio mam brać Ravena?
No to weź Karmę na topa.
Zole Kalenda Leona.
Tak, bierz Dravena.
<laughs> To się nie...
Nie, weź Luciana, łatwiej.
Wayne!
Nie! Dravena,
Dravena.
Nie!
Dravena, Dravena.
Draven. Ty koks Draven.
Ja.
Dobra, Popo, weź Lulu albo Karmę, nie?
Ja.
To Karmą łatwiej chyba na Gnara. Co?
Patrz na tą mapę, bo mi się to tak ciężko klipy rozkłada.
No pomóż mnie, no!
No i idę, idę, no.
Dobra.
Ja pierdolę.
Musiałeś się wykurwić. Idę tam.
Jeszcze intujesz już luki.
Już tu idę. Co on kurwa rozkminia?
Ma flesza jak coś.
Ma?
No. No bo trafił mnie z tego.
Kiedy Ivern zaczyna gankować?
Nigdy.
Ja pierdolę, serio?
Ale mi podkurwiłeś. Dobra, dojeżdżaj go. Autoataczki, żeby Reda dostał.
No to atakuje.
Jest to młodziutki?
No.
Dobra, zaraz mam stuna.
Dlaczego nie wziąłeś kanonka?
Masz speeda.
Jeszcze nie mam tego.
Dobra, dzięki.
To na co to zużyłeś?
Ekstra!
Nie pamiętam już.
No Jezu.
No pomoże mi ktoś, kurwa.
No idę.
Dobra, wiesz co, chuj z tobą.
<laughs> No na bocie byłem.
Bez kurwa flesza, bez ignite'a.
Jeszcze flaga zajebałeś.
Dobra, no jest.
Dobra, jest.
O kurwa, Mundo tu jest.
Dobra, chodź.
Dobra, panowie, ruchamy bota na bocie. Pierdalaj się od razu, młody.
<laughs>
Mają coś?
Dawaj go.
Dawaj go,
Nie.
Nie mam kół, nie mam kół.
walimy, co?
Za szmata szybko.
Mam mantrę, mam mantrę, czekaj.
Nie no.
Mamy ją i tak.
Dobra, mamy ją.
Ta japczana. O. Ciekawe.
No ja wiem, kurwa, misnęłem, no.
To nie jest zajebczana.
Dobra, dobra, S.
Chuj z tym. On tepuje gdzieś tym gnarem może, co?
Zajebiście. Nie, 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 nie ma T P K.
No.
No! To moje creepy. No bij się ze mną, no. Proszę, niech ktoś się ze mną pobije.
Co?
Co ona taka szybka? Szybciej rywany.
Ja pierdolę, no będzie z tym fage'em kajtował, no obrzyganiec, no.
No cfelem jest ten gnar straszny. Tylko na formie się wpierdala.
<laughs> No nie mogę.
Wychodzi do ciebie, czy... O.
Czekaj, Japczan.
No kurwa, no ten farciarz to przecież mnie kurwica strzeli.
Czekaj, kurwa, bejtuj.
Sorry.
Albo kurwa graj Nimbus Cloaka i Smite'a. I będziesz sobie dobiegał do chłopów. Blue Smite'a, graj Nimbus Cloak.
No naprawdę oni uciekają, kurwa, jeden na dwóch? No co to jest za padaka?
W dżungli tym Tarikiem zagraj.
Bij się, kurewko, ze mną, no.
O, zabiłeś Zedzika. Ekstra.
No, zajebałem go.
Mam takie nudy na tych kurwa nobów.
Nie mów tak.
Ale dymy!
Ale dymy!
Ale dym dla nobów.
Dobra.
Bo na ryce jest.
Pierdalaj się, młodziutki, dajwujemy.
To nie ma szerki, nie?
No nie. Ale Daisy będzie tankować.
Minionki. O, Daisy jest. Dobra.
No. Fleszyk i spierdolka.
I owszem. To cię uratowałem życie, co?
Dzięki. No cóż mogę powiedzieć, jestem troszkę piany. Ja pierdolę.
Ja pierdolę, ale oro to jest. Inwentari.
Nie chcesz tej farmy?
Jak naszemu A D carry idzie.
Nie, ale czemu? Zobacz, to jest najpiękniejszy wojownik, kurwa.
Skaluje się.
Szerokie barki, długie blond włosy, ogolony, brudka jest fajna, naramienniki rozpierdolone. Wystarczyło, żeby miał giga miecz i był top lanerem, a nie supportem. I to by była najlepsza postać w grze. Nie można powiedzieć, że Garen, no bo Garen jest taki inny. Nie, nie, Taric akurat, okej, okej, jest dobrze, tylko ten, ten klub to powinien być two-hand, ten hammer. Powinien nakurwiać. Dobra, dajwujemy, co? Dawaj, mantra zerką, ja erkuję.
Ja nie, nie mam nic.
Oj. No ładuj się ze mną, frajerze. Mam tu chłopka na zero.
No Daisy trzyma ci turet.
Ta, trzyma mi turę. Tuba, chłopaki. To ja czemu nasz japczan, co miał kierować, nie kieruje?
No odpierdala. Właśnie nie wiem.
Ja mam osiem dwa, Popo ma
Ja nie mam, kurwa, nie mam,
Japczan się...
jedenaście dwa.
młodziutki poszedł w pizdu na początku gry, pierdolę to.
<laughs>
Solo gram linię, kurwa, jeszcze ktoś pyta.
Japczan się skaluje.
Widziałem tę grę, o, goni mnie.
Dobra. Walę ich, kurwa, jeden v osiem.
Debil. Chuju, mam to. Nie da się.
Japczan się skaluje. Spoko, jeszcze dwadzieścia minut i będziesz na kurwie, Japczan.
Mam to w piździe, nie będę.
Z takim nastawieniem na pewno.
Młodziutki troluje.
Co troluje? Troluje.
Gówno, nie było cię na bocie od początku gry.
No, troluje.
W jaki sposób Winston daje ci speeda?
No, już się poddali. No daję movement speeda pasywnie.
To nudy jak chuj.
O, skrzynkę dostałem. Bo ktoś jest plus dostał.
Co to jest?
Pewnie ja.
Nie.
Nie, Tarik.
Nie dawajcie honorów dla Thresha.
<laughs>
Ja pierdolę pandy, czemu A plus jak takie oro zrobiłem jak chuj? Słaba farma pewnie.
Ja pierdolę pandy. Co jest nie tak?
Słaba farma. No, wiedziałem. Dwa.